Właśnie ona, nie bocian powinien być zwiastunem wiosny. Z naszych ptaków najwcześniej wraca z ciepłych krajów. Jak go nazwać? Najprościej tancerzem, ale też mistrzem baletu, strażnikiem dzikich ostępów i duchem kniei. Zapraszam na opowieść o żurawiu. Dawniej żurawie zasiedlały niedostępne leśne moczary, bagna i trzęsawiska. Dziś coraz częściej pojawiają się na polach w pobliżu wielkich miast. Ma to związek z adaptacją gatunku do zmieniającego się środowiska. Ptaki nauczyły się wykorzystywać dobrodziejstwo sąsiedztwa z człowiekiem. Stadnie zlatują się na świeżo obsiane łąki, czy dostojnie kroczą za przejeżdżającym po polu traktorem, wydziałując pędraki. Żuraf nazywany był kiedyś polskim strusiem. podobieństwo do tego afrykańskiego ptaka. Brało się z pięknego ogona, który tak naprawdę nie jest ogonem, ale wydłużonymi i pofałdowanymi lotami trzeciego rzędu. Prawdziwy ogon jest krótki i niepozorny. Żurawie pojawiają się w Polsce wraz z pierwszymi oznakami przedwiośnia. Bywa, że można je zobaczyć na polach już w lutym i na początku marca. Wtedy też zaczynają swoje słynne tańce godowe. Ptaki wykonują wokół siebie dynamiczne ruchy. Podskakują, machają skrzydłami, ruszają szyjami i głośno trąbią. Widziałem kiedyś taki taniec. Siedziałem wtedy wczesnym rankiem na ambonie, kiedy na torfowisko zleciało kilka par żurawi. Moją uwagę przykuł wtedy, pamiętam, samiec z charakterystycznie złamanym piórem na skrzydle. On dwoił się i troił, żeby przypodobać się takiej smukłej samicy. No niestety, cały czas odrzucała jego względy. W pewnym momencie ten samiec znalazł jakieś długie źdźbło trawy i tak podrzucił przed tą samicą. Ona wtedy tak głośno zatrąbiła i to wyglądało tak, jakby te oświadczyny wreszcie zostały przyjęte. No, trzeba pamiętać, że żurawie, jeśli dobiorą się w parę, Wtedy taką parą zostają na całe życie. Gniazdo żurawia wygląda jak platforma z trzcin unosząca się na bagnie. Niestety ptaki schodząc z gniazda nie maskują jaj tak jak robią to na przykład perkozy czy łabędzie. Lęk wystawiony na widok publiczny, jest łatwą zdobyczą dla drapieżników. Jaja padają łupem kruków, lisów, jenotów, norki amerykańskiej, a nawet dzików. Myśliwi bardzo często spotykają żurawie w swoich łowiskach. Ptaki towarzyszą im podczas leśnych wędrówek od wczesnej wiosny aż do późnej jesieni. Głośny klangor najczęściej można usłyszeć zaraz po wschodzie słońca i tuż przed zachodem. Starzy myśliwi opowiadają, że w ten sposób ptaki te witają i żegnają się z dniem. Czasem także w ciągu nocy siedząc na ambonie można usłyszeć ostrzegające trąbienie żurawia zaniepokojonego przez jakieś zwierzę. Koła łowieckie, polskiego Związku Łowieckiego, na których terenie występują te piękne ptaki, mogą występować do Unii Europejskiej o dotacje związane z tak zwaną ptasią dyrektywą siedliskową. Wówczas będą otrzymywały pieniądze na odpowiednie zagospodarowanie łąk, tak, aby tworzyły niepowtarzalne siedliska dla chronionych gatunków ptaków. Panowie, w swoim kole chronicie kraskę, ale są też koła łowieckie, które pozyskują fundusze unijne na koszenie łąk. Dzięki takim działaniom możliwa jest ochrona i pomoc w rozwoju właśnie takich gatunków jak żuraw, jak ptaki, które dużą część czasu spędzają na łąkach, na przykład kulik wielki. Działania myśliwych w tym zakresie można powiedzieć, że są bardzo e, szlachetne i i bardzo takie e, proekologiczne. To jest bardzo trudne zagadnienie. Wiele kół próbuje to robić, ale to jest, to jest niezmiernie trudno. Trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, że my nie zastąpimy rolników, którzy uprawiają swoje łąki. My możemy tylko częściowo w tym uczestniczyć i to jest bardzo ważne. Natomiast wydaje mi się, że, że ten program powinien być dużo szerszy w współpracy i myśliwych, i, i organizacji ekologicznych, i organizacji rolniczych, ponieważ nie ma jednej tylko grupy, która by y, utrzymała w kulturze łąki, bo utrzymane w, w, kulturze, w kulturze łąki dopiero po, stworzą bazę do naturalnego występowania, chociażby kulika. No nie tego dumblet nam gdzieś zginął. Nie ma już w tej chwili. Bekasy nam giną, a one potrzebują terenów i, i podmokłych, ale i, i łąk. E, to jest żuraw, to jest bocian. Zapominamy o Bocianie, który żywi się różnymi żyjątkami. To jest drapieżnik przecież, który żywi się różnymi żyjątkami właśnie między innymi na łące. Bardzo donośny i słychać go w lesie na dalekie odległości. Para trąbiących żurawi oznacza w ten sposób swoje terytorium. Głośny klangor powstaje dzięki specjalnej budowie tchawicy działającej jak pudło rezonansowe. Żurawie kojarzone są właściwie z tym głośnym trąbieniem, z klangorem, ale nie tylko w ten sposób te ptaki się porozumiewają. W okresie lęgowym, gdy wyklują się młode, wtedy matka i ojciec wydają z siebie takie niskie burczenie. Ono jest słyszalne tylko i wyłącznie w obrębie gniazda i służy do komunikacji rodziców z młodymi. To jest jakby takie zapewnienie tych maluchów o tym, że rodzice są i czuwają nad ich bezpieczeństwem. sierpnia do listopada, gdy już młode podrosną, żurawie rodziny zbierają się w duże stada na tak zwanych miejscach jesiennych zlotów. Ich liczba sięga czasem kilkudziesięciu tysięcy. Zlatują się na takie bagna i łąki wraz z zachodem słońca i odlatują wczesnym rankiem. Gdy nastaną przymrozki, ruszają w podróż w cieplejsze rejony Europy. Mamy piękną pogodę. Udało nam się wstać bardzo wcześnie rano i możemy oglądać przeloty żurawi z noclegowiska na żerowiska. One tam w tym lasku sobie śpią. Tak, to jest fragment lasu Łęgowego w Dolinie Warty. W, w tym lesie znajdują się oczywiście rozlewiska, bo to mówimy, że w śpi w lesie, ale, ale z ale, prawdą to nie ale, jest. Są tam, są tam duże rozlewiska, też otwarte przestrzenie i, i, i woda, i one śpią po prostu tam na wodzie. Dzisiaj był rano przymrozek? Czy ten przymrozek ich jakoś tam zmobilizował do tego, żeby wcześniej? No, bo one dzisiaj, dzisiaj znacznie wcześniej zaczęły wylatywać niż, niż wczoraj. No, raz, że, że jest też piękna pogoda. Wczoraj jednak padał deszcz, była mgła. A, więc one się tam nie garnęły do szybkiego wstawania i lotu. E, dzisiaj piękna, piękne ostre słońce, no i przymozek, który też je pewnie wykopał. No, już zaczyna się ten czas, kiedy temperatura będzie regularnie spadała. W związku z tym, e, żurawie będą się regularnie przemieszczały na zachód Europy. E, żuraw to jest cudowny ptak. Potrafi być bardzo męski, bardzo rycerski. Jedno ze zdarzeń, które tu miałem na tym terenie, to jest sytuacja, gdzie żuraw nie bał się dzika. Dzik wyszedł i to niedaleko stąd, i takim wolnym truchtem przechodził. Uh -huh. I w pewnym momencie tu z tego lasku wybiega żuraw, rozkłada skrzydła, zaczyna na niego krzyczeć: uh -huh. Dzik, no, pojedynek, spory dzik. Zatrzymał się, ten żuraw go zaczął atakować, zbliżać się do niego z otwartymi skrzydłami i dzik pomału, pomału wycofał. Się. A jaki był powód tego ataku? Myślę, że młode tu były. Młode, tak? Myślę, że młode tu były. To bardzo ciekawe. To, to pierwszy raz i jedyny raz w życiu coś takiego widziałem, kiedy. Żuraw? nie taki znowu tchórzliwy ten żuraw? Nie, żuraw, nie żuraw, dlatego chcę powiedzieć, jest męski, jest taki zdecydowany w działaniu. E, inne zdarzenie, które tu też miało miejsce. E, Pokazuje dramaty. Z tamtego terenu wyszły dwa żurawie z dwoma młodymi. Małe takie. Yy, yy w puchu jeszcze chodzące, e, centkowane w wielkości e, kury domowej. Więc proszę sobie wyobrazić ogromny żuraw, e, bardzo elegancki, mm -hmm. taki, e, taki dostojny i, te, i dwa takie kurczaki, e, które przy nim idą. Piękny widok, tylko w pewnym momencie nadleciało stado z zbójeckich kruków. To jest to młodzieńcze stado kruków, one przelatują, one e, poszukują żeru, one albo po prostu chcą, chcą e, atakować. I zaatakowały żurawie. Słuchajcie, to było coś niesamowitego. I te ptaki pod ochroną, i te ptaki pod ochroną, e, siedziałem na ambonie, e, taka, taka i wściekłość, i bezsilność. Oba młode zostały zabite. Przez kruki? Przez kruki. A rodzice nie pomogli? Walczyli, ale nie mogli. To było zbójeckie duże stado kruków. To było kilkanaście, kilkanaście kruków. Do tego stopnia, że ten rycerski yy, żuraw, który potrafił odgonić yy, dzika, nie mógł poradzić sobie ze stadem zbójeckich kruków. To są takie, takie historie, które zapadają głęboko w pamięć, bo po prostu szkoda. Ponieważ żurawie to bardzo płochliwe ptaki. Do ich obserwacji potrzebny jest specjalny kamuflaż w naturalnych leśnych kolorach. Tylko tak można obserwować te ptaki i nie być zauważonym. Obserwacje w lesie to nie taka prosta sprawa. Trzeba uzbroić się w odpowiedni ekwipunek, żeby podglądać zwierzęta i ich nie niepokoić. Pokażemy zaraz co warto zabrać ze sobą na przykład na obserwację żurawi. Witaj Tomku. Tam. To jest y, podręczna, przenośna czatownia. Czatownia, tak? dokładnie. Możemy pokazać, jak to wygląda i jak to działa? Oczywiście. Już pokazuję. Jest to samorozkładalna czatownia. Ledwie ją wyjąłem, a już mamy ją rozstawioną. Eee, fajna sprawa. E, nie ma ona podłogi, dzięki temu zawsze będziemy mieć czystość. I coś takiego, tak? To, tak, tak to stoi. Oczywiście. W komplecie są oczywiście jeszcze śledzie dla mocniejszego, Aha. pewniejszego rozłożenia. Co wchodzi mu do środka? E, oczywiście, proszę cię. Nie, tutaj to nie wejdę, bo tu to, to chyba okienko jest. Jest okno, ale mamy jeszcze drugą stronę. Z tamtej strony, dokładnie z tyłu. Mamy duże drzwi, gdzie osoba nawet Chodźmy. twoich gabarytów spokojnie się zmieści. Jak widać, nieprzemakalna też nas nie wykurzy w naszej kryjówki. Dokładnie. bardzo dobrze się kamufluje na łące, bardzo dobrze kamufluje się na tle e, lasu, ściany lasu, także no, bardzo dobra rzecz. Ja wyjdę na chwilę. No powiedz mi Tomku taką rzecz. Jeżeli na przykład byśmy chcieli używać tej czatowni jesienią, późną jesienią, no i jest zimno. Nie ma Czy my mamy możliwość na przykład się jakoś dogrzania, żeby Nie te nasze przeszkód. obserwacje przebiegały bez problemu? Proponuję użycie takiego piecyka. Aha. E, jest to bardzo prosty system oparty na zasilaniu przez zwykły kartusz gazowy. Cena takiego kartusza to jest tam zaledwie 5 zł. Wystarczy nam na jakieś 5 godzin grzania. I co, wkładamy e, go normalnie? E, Oczywiście, możemy go włożyć do, możemy środka do środka i w każdy zimny e, poranek lub wieczór spokojnie się dogrzać. Aha. no i jeszcze jedna rzecz ważna, o której musimy powiedzieć, no saperka, tak? żeby saperka, jakoś to kopać, jakoś to okopać, jakoś te śledzie też tam e, zabezpieczyć. Typowa Już saperka. Pokazuję. Typowa składana saperka, mamy do niej pokrowiec. Jest ona rozkładana, dzięki czemu nie zabiera nam zbyt wiele miejsca. Uh -huh. e, kiedy jest potrzebna, mamy w niej kilof. Kiedy chcemy użyć jej jako prawdziwej saperki, kilka ruchów ręką i już się posłamy gotową saperkę. Warto zadbać o taki, o taki przyrząd, w ogóle warto zadbać o takie e, wyposażenie, no bo przede wszystkim jak się wybieramy do lasu, no to musimy być niewidoczni. niewidoczni dla, I przygotowani i niewidoczni dla zwierząt, które chcemy obserwować, na, na które chcemy polować. Serdecznie w kolejnym odcinku naszej kuchni. Dzisiaj przygotujemy zapiekankę myśliwską. Jest to potrawa jednogarnkowa. Taka z tych, co to z całym naczyniem stawiamy na stół i wspólnie biesiedujemy. Zapraszam. Zaczynam od przygotowania mięsa. Kroję go w drobną kostkę. Olej nam się rozgrzewa ładnie. Wstawiam ziemniaki do gotowania. Mięso się nam ładnie obsmażyło. Za chwilę przełożę je do rondla, przyprawię i będę powoli gotować. Zleję to wcześniej przygotowanym bulionem z kości i z warzyw. I na koniec dołożę kilka gałązek ciąbru. Przekrywam. I widzę, że nasze ziemniaki już są miękkie. Za chwilę będziemy robić piurę. daje masło mleko i ubijam takim tradycyjnym tłuczkiem Piękna, puszysta konsystencja. Będę już układać w naszym naczyniu do zapiekania. Pierwszą warstwą będzie mięso wraz z sosem. Ładnie, równiutko, równomiernie to rozprowadzam. Następną warstwą ziemniaki puree i następna warstwa mięsa. Kolejna warstwa ziemniaków i tak do wyczerpania naszych zapasów. Zapiekanka już jest gotowa, będę ją wykańczać. Polewam masłem. Ładnie tutaj udekoruję goździkami. I jeszcze gałązkami cząby. I wstawię do piekarnika nagrzanego wcześniej na 180 stopni na 20 minut. Nasza zapiekanka jest gotowa. Podałam ją z zieloną sałatą, nic więcej nie trzeba. Wykładam już ją na talerz. Proszę bardzo i smacznego życzę. I na koniec taka mała ciekawostka. Wszystkim się wydaje, że żuraw to bliski krewny bociana, no bo ma długi dziób, bo tak samo ma długą szyję, bo ma długie nogi, bo brodzi. Otóż nie. Żuraw jest najbliżej spokrewniony z chruścielami. To są takie małe ptaki wodne, do których należy między m.in. łyska. To taki mały psikus, który zrobiła nam systematyka.